Zaczarowany burdel, o, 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 tam jest za kurwą spędziłem noc. Zaczarowany burdel, o, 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 popij się pana perią i ją wyje w ucho. Zaczarowany burdel, o, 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 tam jest z jakąś kurwą spędziłem noc. Zaczarowany burdel, o, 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 <laughs> z jakąś kurwą.
Dawaj dalej.
Nie pójdę. Panie Wiesławie, pan nie wiezie na burdel. Muszę odwiedzić tamtą tą szmatę. Czekaj. Tak, to ja, obrońca burdeli, tak, to ja, czarny jak Anteli, tak, to ja, śmieszny hot. Tą kurwę przebiorę, tak jak spermol, tak, to ty, to więcej z Roxy, tak, to ty, czekaj. Tak, to ty, Jezus hotni, rzucam ci stówę, ty się rzucasz w zacz- zaczarowany burdel, o, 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 sam jest jakąś kurwą, spędziłem noc. Zaczarowany burdel, o, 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 popij się pana perią i ją wyje w ucho. Dobra, tyle, tyle. Bo więcej nie.
Dobra, to dzięki. Dobra, nara.
O kurwa. Oddasz mu tej temu, czy nie?
To nie.
<laughs>